Nissan Qashqai drugiej generacji z dwa tysiące dziewiętnastego roku z silnikiem o pojemności tysiąc trzysta centymetrów sześciennych to auto, które dostaliśmy jako auto zastępcze. Przy odbiorze auta Nissan, który okazał się w sumie sporym pojazdem, bo to S U V, zaskoczył nas niską pojemnością silnika. Stwierdziliśmy, że tysiąc trzysta centymetrów sześciennych nie jest czymś, co nas zaskoczy i raczej ciężko będzie napędzić tak duży samochód. Rzeczywistość była całkowicie odmienna. Mały silnik o pojemności jeden i trzy dziesiąte litra w połączeniu z turbiną posiadający sto czterdzieści koni, które sprawiają, że Nissan ładnie jedzie i się zbiera. Dodatkowo masywny wygląd połączony ze światłami dziennymi L E D nadają pojazdowi lekko agresywnego wyglądu. Nissan Qashqai drugiej generacji charakteryzuje się bardzo dobrym wykończeniem w środku, a materiały użyte do jego wykończenia są bardzo wysokiej jakości i bardzo dobrze spasowane. Standardowe wyposażenie pojazdu obejmuje między innymi klimatyzację, zestaw głośno mówiący, system wspomagania ruszania pod górkę, system multimedialny, tempomat z ogranicznikiem prędkości, sześć poduszek powietrznych, aktywny system kontroli zawieszenia i kontroli ciśnienia w oponach.
Wszystko zostało wykonane z najwyższą jakością i dbałością o szczegóły. Fotele bardzo trzymają, a duża przestrzeń sprawia, że każdy tam poczuje się dobrze i nie zabraknie mu miejsca. Jazda Nissanem Qashqaiem w mieście to czysta bajka. Jest przyjemna i nie męczy. Nissan Qashqai to samochód, który jest S U V-em, a można go porównywać do Smarta. Jest mały, zwinny i zmieści się wszędzie. Kierownica w Qashqaiu chodzi tak lekko, że można nią kręcić jednym palcem. Dodatkowo wysoki prześwit sprawia, że zaparkujemy nim na każdym krawężniku, a także wjedziemy do lasu, w bardziej wymagający teren i miejsca, gdzie zwykły samochód typu sedan nie da sobie rady. Auto idealnie radzi sobie w mieście i w terenie, jednak dla osób, które często pokonują dłuższe odcinki i jeżdżą autostradami, Qashqai nie będzie dobrym wyborem. Przy prędkości stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę auto nie prowadzi się stabilnie. Jazda Qashqaiem autostradami nie jest komfortowa, gdyż auto staje się niestabilne oraz słychać szumy. Auto najlepiej sprawdza się do codziennego użytkowania dla osób, które przemieszczają się po miastach i weekendowo lubią krótkie wyjazdy do dwustu kilometrów. Jest to idealna opcja dla osoby pracującej w biurze, która po godzinach lubi wybrać się powędkować nad jezioro i wjechać w cięższy teren. Nissan Qashqai posiada modernistyczną sylwetkę i jak przystało na japoński samochód wygląda dynamicznie i nowocześnie. Maska z masywnymi przetłoczeniami, podłużna atrapa chłodnicy z dużym logo, lusterka z kierunkowskazami w technologii L E D, masywne nadkola oraz podłużne zarówno przednie, jak i tylne światła LEDowe sprawiają, że auto spodoba się najbardziej wybrednym kierowcom.
Samochód posiada trzy metry i trzydzieści centymetrów długości oraz jeden metr i siedemdziesiąt osiem centymetrów szerokości. Jest to auto, które posiada aż osiemnaście centymetrów prześwitu, dzięki czemu parkowanie na wysokich krawężnikach lub wjazd w mniej lub bardziej wymagający teren nie powinien mu przysporzyć jakichkolwiek trudności. Zalety. Ładne i intuicyjne wykonanie wnętrza, dobra pozycja za kierownicą i trzymające fotele, ścięta z dołu kierownica, tak jak w samochodach sportowych, duży prześwit, można wjechać tam, gdzie inne samochody nie mają dostępu, a żaden krawężnik nie jest dla nas problemem. Niskie spalanie, oscylujące w granicach ośmiu litrów, system ruszania pod wzniesienia, system rozpoznawania znaków drogowych. Wady. Brak otwieranej klapy bagażnika z pilota. Brak podłokietnika z tyłu. Brak rolety na szybie z tyłu. Brak grzanych foteli, gdyż jest to w opcji. Słabe wygłuszenie, gdyż przy prędkościach autostradowych bardzo słychać szum w aucie. Wielkie dzięki, że udało Ci się dotrwać do końca. Jeżeli podobał Ci się film, kliknij lajka pod filmem lub przycisk z napisem subskrybuj, a będziemy wrzucali więcej takich materiałów jak ten. Zapraszamy. autokrata kropka p l.